E A F C dwadzieścia cztery jest jedna z najgorszych FIFA w całej historii. Zaczynając od skandalu z Team of the Year Pessim, gdzie co drugi gracz FIFA dostał jedną z najlepszych kart w grze, tak po prostu. Do tego dochodzi słaby gameplay, który zamiast bawić, irytuje. A co najgorsze, tryby gry nie zmieniły się od paru lat ani trochę. Ale mam dla was dobrą wiadomość, ponieważ pojawiło się światełko w tunelu. Dziś przyjrzymy się nowej grze piłkarskiej U F L, która może być prawdziwym powiewem świeżości w tej zastałej branży. Nawet sam Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro w tą grę zainwestował. Więc przekonajmy się razem, czy nas ta gra przekona. Let's go! A no i próbuję zdobyć milion subskryberów, więc proszę kliknij na subskrybuj. Tak, tak ty. Z tobą rozmawiam. Wyciągnij rękę z majtek i kliknij na subskrybuj. Dzięki bardzo. A no jeśli nie wspomniałem, to to jest oczywiście tylko beta i finalny produkt będzie prawdopodobnie inaczej wyglądał. Ale przechodzimy do nazwy klubu. Oczywiście Milik the Goat! Trzeba reprezentować. Wybór kapitana. Co to robi Zinchenko?
Oh, hell no, man. What the
Kto zdrowym umysłem by wybrał Zinchenko? Żeby ci się spłakał na boisku? Oczywiście, że Chris. Cristiano Ronaldo. Wybieramy formację cztery trzy trzy. Chris do nas. I tak wygląda nasza drużyna. No, taka sobie. Ale menu wygląda mega clean. Bardzo mi się podoba. Jeszcze sprawdzę sterowanie. Okej. Tak jak w Fifie. Czekaj, może triki są inaczej. Dokładnie wszystko jest tak jak w Fifie. To jest taka sytuacja, gdy w klasie twój kolega ci się pyta, no, mogę odpisać twoją pracę domową? Ty mu ją dajesz, mówisz, no nie ma sprawy, spoko, ale zmień troszeczkę. No a na końcu nic nie zmienia i obydwaj dostajecie pałę. Ale nie hejtuję tego, nie ma sprawy, co nie? Fajnie. Dobra, pierwszy mecz Cristiano przeciwko Cristiano. Let's go. Okej. Grafika nawet wygląda przyzwoicie. Grałem już w gorsze gry. Dobra, dajesz. Cak, podanie na lewego obrońcę. Ej, ale mega szybka ta piłka była, widzieliście to? Cak! Cak! Tiki taka! Tiki taka, gotuje go! Widzicie got? Dobra, zamknę się. Ruleta, uuu, szkoda. Już po pierwszych minutach, ale widzę, że to bardziej przypomina mi P S A niż FIFA. Gameplay jest bardzo powolny. Generalnie nie rozumiem, dlaczego E A spowalnia co roku ten jebany gameplay z FIFA, ponieważ im szybszy gameplay, tym masz mniej czasu na reakcję i to oznacza większy skill gap. Ale spójrzcie, jak szybko te podania idą. Cak! Cak! To mi się mega podoba. Długie podanie na Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Drybluje! Szkoda.
O mój Boże, odebrałem mu piłkę, ponieważ w perfekcyjnym timingu kliknąłem w ślizg. I piłka nawet nie odbiła się ode mnie do mojego przeciwnika. I jej róbcie notatki. Dośrodkowanie na Cristiano Ronaldo! Mało brakowało. Callejon przy piłce.
I don't know what I'm doing.
Co? On po prostu piłki zapomniał. Co de... Strzelaj! Uuu. Pierwszy rożny. Pierwszy rożny. Aha. Interesujące. Na Cristiano Ronaldo! To było na niego piłka. To było na niego piłka. Sami widzieliście. O nie. O nie. Prostopadłe podanie. Sam na sam wybiegaj! Uff. Mało brakowało. Podawaj. Uff. Mało brakowało. La Croqueta. O, co za piękny dribbling. Teraz znowu do Callejona. Biegniesz, masz ją! Bro! Dobrze podałem, to nie był mój błąd. Ostatnie minuty pierwszej połowy. Ostatni atak. Faul! Bierzemy faul. Bierzemy faul, na pewno faul. Z Cristiano Ronaldo do Santos Aveiro. Kółeczko z FIFA osiemnaście jest. To był mój ulubiony sposób na rzuty wolne. Na pewno będzie gol. Milion procent. Real talk, ta gra już jest lepsza od FIFA. Na serio. Ale muszę przyznać, że mój przeciwnik do tej pory w ogóle nic nie atakuje. Jest kompletnym gównem. On jest chyba niewidomy. Zreportuję cię za bycie trash. Pas. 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 Co za piękna kombinacja. Znowu pas. Pas. To Ronaldo. Ronaldo, zrobisz to! Rożny. Ale można mega fajnie w tej grze kombinować i piłkarze naprawdę wychodzą na wolne pozycje. Może teraz. Na Ronaldo. To było znowu na Ronaldo. Cristiano Ronaldo do Santos Aveiro. Sam przed bramką. Drybluje. Faul. To był faul. To był faul. Yes! Dokładnie tak jak poprzednim razem. A ty gnojany, srany. Wie, co na niego czeka. Ale to nie powinien być problem. Cristiano Ronaldo. Możesz, kurwa, całą drużyną przed bramką stać. I tak trafię. Teraz kontrą, panowie. Znowu do Cristiano Ronaldo. La Croqueta. Pierwszy, drugi. Szkoda. Ale mamy piłkę. Znowu Cristiano. Znowu próbuje dryblować. Tym razem mu się udaje. Sam na sam z bramkarzem. Nie. To bitka. trzy do zera. Ronaldo. Fake shot. Strzelaj. Tobi. O mój Boże. <laughs> Przypomniała mi się FIFA. Wygrywamy pierwszy mecz trzy do zera. Easy. Okej, dostaliśmy kasę. Kupimy Milika. Okej, więc market chyba. Tak. I tutaj Gdzie on tu może być? Albo nie, inaczej. Tu player name. Milik. Jeśli Milik będzie miał ocenę poniżej osiemdziesiąt jeden, będę wkurzony. siedemdziesiąt sześć. Bruh. Bro! To jest przesada, kurwa. Ok, teraz real talk. Real, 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 real talk. Co najmniej osiemdziesiąt. Co najmniej. Sprawdźmy, ile ma lewy. osiemdziesiąt pięć! osiemdziesiąt pięć! Czarny Michael Jackson przed operacją ma tyle samo?
Bruh.
To jest rasizm! I w dodatku Szczęsny ma siedemdziesiąt siedem. Kurwa, sprawdzę, kto tą grę zrobił. Albo to był Walijczyk, który ma ból dupy za to, że wywaliliśmy ich z euro, albo Rusek. Milion procent. A to ten gościu. Mówiłem, że Rusek. Ojgien Naszilow. A nie, on jest z Ukrainy. Tak się Polakom odwdzięczasz? Za to, że przyjęliśmy was wszystkich? Masz zakaz wstępu do Polski. Jak przylecisz do Polski, od razu na lotnisku zostaniesz aresztowany i wysłany na front. To dlatego był Zinchenko jako kapitan. <laughs> On był jedyny, który go wybrał. Co w ogóle te wszystkie cyferki oznaczają? Okej, więc z tym zielonym to jest mniej więcej wasza kasa. Z tym możecie kupować sobie nowych zawodników i paczki. Jednak najlepsi zawodnicy, tacy jak Ronaldo, Bellingham, Mbappé, również kosztują R P. R P dostaje się za każdą wygraną grę. I z ostatnim L P możecie sobie kupować kosmetyczne dodatki, tak jak nowe rękawice lub buty, i możecie kupować sobie paczki. Paczki funkcjonują inaczej niż w FIFA. W paczkach są tak zwane skiny, które można nakładać na graczy. Istnieją również specjalne skiny, które są przeznaczone tylko dla konkretnego piłkarza. Na przykład, jeśli dostaniecie skina dla Sergio Ramosa, to nie macie Sergio Ramosa, macie tylko jego skina i musicie go pierw kupić, żeby go użyć. Skiny dodają waszym zawodnikom różne bonusy, tak jak na przykład więcej R P co meczu, więcej chyba kondycji, nie wiem, ponieważ jeszcze nie ma tego w grze, albo więcej X P konkretnemu piłkarzu. Z wystarczająco dużo X P możecie wasze karty upgrade'ować, możecie im dawać nowe pozycje lub więcej atrybutów. Dobra, kupiliśmy Milika, startujemy w następny mecz. Dobra, pokaż, na co się stać. Błąd przeciwnika! Milik sam na sam! <laughs> Goat! Nie sądziłem, że będzie aż tak łatwo. Podanie. Cristiano Ronaldo do San Severo, ruleta! Nadal Ronaldo! Co za... Już klikałem na strzał, już klikałem na strzał, bro. Odbiór od Milika! Milik do Ronaldo! Ronaldo strzela! Słupek! Dobitka! Easy! Łatwizna, mówię wam. Megabot. Aha. Aha. Do widzenia.
Łatwizna.
Three hours later.
Okej. Zagrałem jeszcze jedenaście meczy, osiem zwycięstw, trzy remisy. Spoko. Moja ostateczna recenzja tej gry. Co mi się w niej podoba? Po pierwsze, nie ma kobiet. Ale to też oznacza, że nie ma Aliszy. Okej, dobra, skreślamy to. To nie jest pozytywna rzecz. Menu mega fajnie wygląda i karty ci nie lecą po monitorze. Nie tak jak w innych grach piłkarskich. Podania są całkiem spoko, nawet jak czasami ci X nie zarejestruje. I strzały są mega O P, przede wszystkim R jeden strzały, ale to mi się na przykład podoba. Co mi się nie podoba, jest tak. Czuć, że to jest beta. Piłkarze czasami zapominają po prostu piłki. Dribbling lewym krążkiem w ogóle nie istnieje. Każdy zawodnik wydaje się mieć kręgosłup z drewna. I R dwa sprint też nie funkcjonuje. Jak klikasz na R dwa na sprint, to mam takie odczucie, że twój piłkarz staje się wolniejszy. Ale za tym, że to jest beta, więc tutaj można na pewno oko przymknąć, daję tej grze pięć na dziesięć. Ale, ale, za tym, że Michael Jackson przed operacją ma ten sam rating co Lewandowski, daję tej grze zero na dziesięć. Hej, może chcesz obejrzeć jeszcze jeden filmik, ponieważ Teusza
Nigdy za dużo! Nigdy za dużo! Nigdy za dużo! Nigdy za dużo! Nigdy za dużo!